Dr Tomasz Greniuch, naczelnik delegatury IPN w Opolu.
Kłaniam się Państwu.
Jeszcze naczelnik, bo już niebawem dyrektor nie delegatury, ale oddziału we Wrocławiu. Czy to awans?
Panie redaktorze, na pewno awans, póki co pełniący obowiązki, co też jest ważne, ale przede wszystkim wielkie wyzwanie, wielkie zobowiązanie. Użyję patetycznych słów, zobowiązanie wobec Rzeczpospolitej.
Purchase your tracks today.
My tak naprawdę na Opolszczyźnie szukamy nadal swojej tożsamości, tych punktów, z którymi możemy się identyfikować. Myślę, że ta opowieść o mordowanych żołnierzach wyklętych jest tą właściwą opowieścią, która będzie tak naprawdę przystępna dla wszystkich, bo mamy wspólnego wroga, są nim komuniści, wcześniej były to Niemcy nazistowskie. Tutaj mamy żołnierzy polskich, tak, walczących najpierw z okupantem niemieckim nazistowskim, później z okupantem sowieckim, więc ta narracja jest wspólna dla nas wszystkich jako Polaków. I naszym obowiązkiem jest opowiadać Polakom, Europie naszą narrację, naszą wrażliwość na temat tego okresu, na temat tego, co zrobili z nami najpierw Niemcy nazistowskie, a następnie Rosja sowiecka. To jest niewygodne dla polityków lewicy, wiadomo z jakich względów, natomiast my musimy być niezłomni.